Siema, cześć wszystkim. Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj taki film, bo przyszedł do mnie mały prezent od Artura z, ka z kanału Kaniów Czysty jest zajebisty. <laughs> Super gościu, ma ciekawe hobby. I no nawet więcej ma tych hobby. Ale jak chcecie wiedzieć, o co chodzi, no zaraz wam powiem, że związany z rolnictwem to on nie jest, no ale może, może wam któremuś, komuś spasuje temat, tematyka jego filmów na jego kanale, więc wpadajcie do niego na kanał, dajcie mu tam suba, e, jakoś łapka w górę, komentarz, e, napiszcie, że o dymie, jak ktoś się zdecyduje, żeby tam wpaść do niego. No i tak, e, ja tam jego filmy lubię oglądać, jakiś czas temu fajną rzecz udało mu się pozyskać, bo on też jeździ na tak staroci. Napisałem do niego, bo on takie małe, nieszkodliwe hobby. Ja jest typowy piwiorz, lubię piwo, większych alkoholi nie. Nie bardzo, niekoniecznie. Ja, że jak ktoś wyjeżdża jakaś za granicę, to ja zawsze godem przywieźć mi jakieś tamtejsze piwko, no to już piłem piwko z Albanii, z, z Węgier, z Austrii, no ogólnie co się tam y, do. Nie wiem, czy nawet mi z, z Egiptu coś, czy skądś? A nie, nie, dobra, nie pamiętam już. W tym wieku musicie mi wybaczyć. Także paczuszka przyszła, otwieramy, bo powiedział, że tam jeszcze jakieś niespodzianki są dodatkowo. No i dobra. Trzeba było przerwać kręcenie filmu, bo sprawy organizacyjne mnie tu pochłaniają, bo dzisiaj ma być pewno firma, która czyści, zaprawia zboże. Dobra, to otwieramy to na szybko. Oczywiście, żeby nie było, nie? Obejrzyjcie se. Jak do gospodarza przychodzi paczka, to musi być po jakichś środkach ochrony roślin. <laughs> Się Artur wpasował. <laughs> Mam nadzieję, że ten napis nie podziałał na kuriera jak płachta na byka, bo czasami to różnie było. Zresztą u Artura na kanale też był jeden taki przypadek, że paczka przyszła, a w środku była stłuczka szklana. Tak. Tak. Dobrze zabezpieczone, także chyba nic się nie, nie podziało. Kartoniki. O, tu już jest coś w kartoniku zapakowane. Kartoniki to oczywiście zajebista rozpałka. Także to, to, to od razu tam, cyk. pięć minut ciepła w dół ma więcej. <laughs> Czekaj, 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 jak się do tego dostać? Tu cię mamy.
O, o. Aby się nie wykulało za daleko. Ty, jeszcze dodatkowo miechy na zboże będę mieć. Haha. Też coś robi. No, cyk, cyk. Ciężko to, to jedną łapką nagrywać. I jeszcze trzeba patrzeć, żeby pazurów nie ciść do ekranu. A, to już wiem, że to pierwszy kufel. Wow. Strong. Piękniusie. To se tu zaraz odstawimy. No kurde. Jeszcze miech na zboże w gratisie. Haha. O. A tu kurde funkelnówka, worek. Jejciu. Worków w prezencie. Będzie w co zboże ładować. A, wareczka. Haha. Ty, ten worek jest nówka sztuka. Jeszcze z, z etykietką. No panie, worki się przydają. Chyba że tutaj zaraz będzie napisane, że worki mam zwrotnie wysłać ze zbożem. <laughs> O kurde. O, tu coś. Jej, na długie zimowe wieczory. A to pod... O, to jest jakiś specyfik swojskiej roboty. Zdecydowanie. Jak go tak przelać do tego kufla i machnąć, to panie, to może się źle skończyć ta przygoda. <laughs> Tak. O, brackie! To jest chyba, chyba nie wiem, czy to piwo jeszcze robią w ogóle. A co tu ciekawego jest? Ha, widać, że wory z powodzi. <clears throat> Tak. Ty panie, kurde. Ale to worki to robią robota, będzie w co zboże pakować. A, dobra. To na razie nie wiem, o co chodzi. Dowiem się. Bo tu jakiś liścik jest.
Kurde, nowe worki. <laughs> Coś do tego, żeby, żeby mieć co wypić z tego kufla. Ta, ale worki robią robota. Tu wypełnienie, to od razu. Segregacja musi być. Do plastików. Oho. Tu zaklejone. Momencik. Trzeba to delikatnie. Momencik, was odłożę na moment. Dobra. Kręcimy dalej. Precz z łapkami z obiektywu. Wow. Żywiec. Ty, ale te worki robią robota, nie? <laughs> Będę sobie do nich zboże szutował. O kurde. O kurde, to ciężkie. Czekajcie, chwilę was odłożę. Dobra. A, ja ten nóż dół. Halo, nożyk. Jakaś tu grzechot. O, tu jest. Tu mam list od Artura. Tu jest piwko. Nie, czekaj. A, tu, tu, tu jest do kompletu. Tu jest strąg. O, będzie półeczka zapełniona. Dobra, tu jeszcze sprawdzimy, bo tu jakiś ciężki kaliber jest. A! Patrz, co nagrywasz. Jeszcze jedno. Ciężki kaliber. O. Dobra. Kartoniki. Wiadomo w, w jakie miejsce. Cyk. Karton na rozpałka, dobro rzecz. <clears throat> Cóż to może być? Ja, to ja całkiem o tym zapomniał. Przecież ta paczka głównie z kulisz tego przyszła. Ej, przepiękny. <laughs> Jeszcze normalnie mokry. Artur go ewidentnie mył. <laughs> Taki kufelek półtora litra. Idziesz kaś na piwo, gadasz, że machłeś ino jedno piwko. Piękny. Będzie idealny na jakieś soki przy jakichś uroczystościach. Tak. Nie, te worki robią robotę. <laughs> Haha. A miałem kupić. <laughs> Nówka sztuka nieśmigana. Halo, halo, halo. Tiskie. Ale kolekcja się powiększyła. No wybitnie. <laughs> Haha. Momencik, jeszcze was odłożę. Kurde. Nie umiem znaleźć góry. O, jest. Także tak, podsumowanko. Worki na zboże, zajebista rzecz. <laughs> Tu żywiec i kufelek do żywca. Taki boss browar Szczecin, to nawet nie wiedziałem, że to, że to był ze Szczecina. Tyskacz, strąg, wareczka i brackie. I już mamy powiększoną kolekcję. Haha. No i podejrzewam, że tu jest jakiś wyjątkowo dobry specyfik. Ale tego powiem się, dowiem się na pewno z tego listu, który już jest do mnie prywatnie. Jest jeszcze jedna rzecz z tej paczki, ale to nie wiem, czy się tam wykulała, czy się nie wykulała. To po prostu już inna rzecz, której na razie nie pokorza, albo i w ogóle nie pokorza. Pewnie się dowiem w liście, o co w tym chodzi. <clears throat> Dobra, no to dzięki wielkie. Nie? <laughs> Widzicie, i tak internet łączy ludzi. YouTube łączy ludzi. I czasami jakaś fajna rzecz z tego wynika. Także dzięki ci wielkie, Arturze. Pamiętajcie jeszcze raz. Kanał na YouTube Kaniów, Kaniów Czysty jest zajebisty.
Wpadajcie, wpadnijcie do niego, dajcie mu suba, e, dajcie mu łapka i w komentarzu napiszcie, żeście są ode mnie. Przynajmniej choćby pora osób tam wpadło i dało mu tego suba, zaś to coś będzie. A przynajmniej przy okazji się dowiecie, co on fajnego robi, bo on rychtyk dobre rzeczy robi do naszego świata. Dobra, to co? Jeszcze raz dzięki, czym da się, nara!